Dzisiaj witam się z Wami w filmie, w którym pokażę Wam foodbook Kawoszka, czyli co dostaje do jedzenia mój koń. I na wstępie muszę zaznaczyć, że to, co dostaje do jedzenia mój koń, ta cała jego dieta, bazuje nie tylko na mojej wiedzy, którą zdobywałam przez dobre kilkanaście lat, ale przede wszystkim na konsultacji dietetyka końskiego. Ja z wykształcenia jestem magistrem dietetyki, ale ludzkiej, więc mniej więcej zdaję sobie sprawę z tego, jakie efekty przynoszą poszczególne składniki żywieniowe. Ale jeżeli nie jesteście pewni, co powinien dostawać do jedzenia wasz koń, to zawsze warto poradzić się weterynarza albo właśnie skonsultować się z dietetykiem dla koni. Bardzo dużo takich darmowych konsultacji możecie znaleźć w internecie. Ja sama korzystałam między innymi ze strony Polskiego Żłobu, gdzie można otrzymać darmową konsultację. Tutaj jest pasza Kawoszka, która właśnie przyjechała. Także musimy ją rozpakować i przesypać tutaj. Kawoszek jest konikiem polskim, więc on przez większość roku tak naprawdę nie ma zadawanej żadnej paszy treściwej, ponieważ nie jest to mu absolutnie w żadnym celu potrzebne. Są różne podejścia. Ja widziałam i koniki polskie, które chodziły normalnie pod siodłem i wykonywały jakąś pracę, które były tylko i wyłącznie na paszy objętościowej, czyli na pastwisku, jedząc trawę i siano, ale widziałam też koniki polskie, które na przykład były na owsie. Ja nie jestem zwolenniczką owsa. Jest to moja prywatna opinia, która opiera się na tym, co usłyszałam od osób bardziej doświadczonych i przede wszystkim od weterynarzy. Uważam, że konik polski jedzący owies, no raczej ten owies może mu wyrządzić większe szkody niż pożytek, tak samo z innymi zbożami. Uważam, że yy, może to spowodować chociażby ochwat. Jednak mimo wszystko to jest rasa prymitywna. Dlatego mój plan żywieniowy opiera się na paszy bezzbożowej. To jest pasza bezzbożowa z Il Campione. To jest pasza dla kucy i oni mają nazwy, które są równocześnie numerkami i to jest sto dziesięć C. Taki granulat. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda. Tylko najpierw trzeba to rozpakować. Tak wygląda pasza. Myślę, że wygląda bardzo fajnie, pachnie też bardzo fajnie. Kawoszek do tej pory nie miał zadawanej paszy treściwej jako tako. Dostawał sieczkę. To jest sieczka z lucerny, olejowana olejem lnianym z dodatkiem mięty z polskiego żłobu. I ta sieczka była mu podawana jako nośnik suplementu. Teraz, ponieważ chodzi już pod siodłem, wcześniej nie chodził pod siodłem, tak naprawdę nie wykonywał żadnej pracy poza bardzo lekką pracą z ziemi, No to myślę, że nie była mu potrzebna dodatkowa energia. Natomiast teraz za poradą właśnie dietetyka będzie mu podawana ta pasza pomieszana z tą sieczką, więc za chwilę będę przesypywać paszę do tej sieczki, spróbujemy to wymieszać, a na razie nałożę mu jeszcze porcję tak osobno. Tak z dwie garści sieczki, żeby miał co pojeść i mniej więcej pół miarki. Dzisiaj mu dam może troszkę mniej. Dopiero będzie wprowadzana ta pasza dla niego. Także dam mu troszkę mniej niż pół miarki. No i najważniejsze, czyli suplement Echial. To jest taki kompleksowy suplement wspierający stawy i ścięgna konia. Zawiera kwas hialuronowy, glukozaminę, chondroitynę i M S M. Według mnie jest to taki tańszy zamiennik Cizarolu. Tu Wam pokazuję, jak wygląda ten preparat. I tak prezentuje się pasza Kawoszka. Na razie trochę więcej sieczki, później stopniowo przejdziemy na sam granulat, z tego względu, że ok, sieczka ma dużo fajnych właściwości, przede wszystkim ma właściwości buforujące, czyli potocznie mówiąc, jeżeli Kawoszek dostanie trochę tej sieczki przed treningiem, no to kwas solny w żołądku nie będzie mu chlupotał i nie będzie miał różnych niepożądanych skutków tego, że brzuszek jest pusty. Natomiast Kawoszek jest koniem, który stoi wolno wybiegowo i on pasie się cały czas, cały czas ma dostęp do sianka. W okresie, kiedy jest trawa, to do trawy. Dlatego nie uważam, żeby ta sieczka była niezbędna, zwłaszcza że sieczka z lucerny jednak mimo wszystko jest dosyć wysokokaloryczna i pomimo tego, że dostarcza trochę fajnego białka, no to jednak ma dosyć dużą zawartość cukru, więc jeżeli kiedykolwiek będziemy wracać do sieczki po zjedzeniu tego, no to raczej będzie to sieczka ze słomy. Teraz jeszcze dodaję witaminki z aminoplonu. To jest po prostu mieszanka witaminowo-mineralna. Ja je dodaję po to, żeby wykończyć to pudełko, które mam. Ta pasza zawiera już mieszankę witaminowo-mineralną, więc myślę, że nie będzie to konieczne w przyszłości. Tak prezentuje się jedzonko Kawoszka dzisiejsze. Ze względu na to, że tu jest ta sieczka i Kawoszek nie jest wielkim fanem sieczki na sucho, to na razie zaleję to trochę wodą, żeby było miększe i bardziej mokre. Ale jak przejdziemy na sam granulat, to myślę, że nie będzie problemu z jedzeniem go na sucho. Będziemy przesypywać paszę. Ile wejdzie w sumie?
Zależy mi na tym, aby karmienie Kawoszka było możliwie jak najprostsze, dlatego oczywiście jego dieta opiera się na stałym dostępie do wody i dobrej jakości siana lub trawy, ale to jest oczywiście kontrolowane ze względu na ryzyko ochwatu. No i do tego granulat, czyli pelet dla kucy sto dziesięć C z Il Campione i na razie jeszcze je to razem z sieczką, ale już niebawem przejdziemy na sam granulat. No i dodatkowo suplement wspierający funkcjonowanie stawów.
No way.
Tutaj jeszcze wrzucam Wam nagranie z krótkiego treningu. Niestety tego dnia nie miałam za wiele czasu, dlatego na początku przećwiczyliśmy wszystko z ziemi na lonży, a później wsiadłam na bardzo, bardzo krótką chwilę i pojeździliśmy po prostu przez drążka. Tylko i wyłącznie po to, żeby Kawoszek się poruszał i żeby popracować nad rozluźnieniem i zaangażowaniem zadu. Niestety jak to nagrywałam, to było już dosyć późno, dlatego no niestety nie mamy ładnego dziennego światełka i dodatkowo padało, więc Kawoszek nie wygląda może jakoś szczególnie reprezentatywnie, ale za to ładnie chodził, zagalopował na obie strony. Na razie pracujemy nad galopem i równowagą na lonży, zanim w ogóle przejdziemy do galopu pod siodłem. Dzięki regularnej pracy już widzę progres, jeżeli chodzi o nogi Kawoszka, bo to zadzierzgnięcie rzepki nie daje już tak bardzo o sobie znać, więc mam wielką nadzieję, że przy dobrym karmieniu i suplementowaniu i przy regularnym ruchu pod siodłem oraz ziemi całkowicie ten problem nas opuści i Kawoszek będzie po prostu top kucykiem.
Jak widać, Kawoszek miał trochę inny plan na życie niż przejście przez drążka. Całe szczęście, że nie jest to taki drążek typu belka, tylko jest to taki miękki, piankowy drążek, ale później, jak widać, już bardzo, bardzo ładnie sobie radził z zadaniem. Dzięki za oglądanie, ja mam na imię Pola, a Ty właśnie kończysz oglądać filmik na kanale Westernowa Kawa. Jeżeli Ci się podobało, to będę bardzo wdzięczna za zostawienie subskrypcji, łapki w górę albo kawki dla Kawoszka. Link znajdziecie w opisie kanału.